Baseny i sauny znów otwarte. Na ten dzień Polacy długo czekali, jednak pojawiające się w mediach doniesienia raczej nie wywołają na ich twarzy szczerego uśmiechu. Odwiedzający te miejsca będą musieli dostosować się do kilku bardzo ważnych zasad. Niestety, będzie bardzo ciężko. Baseny, sauny, ale również parki rozrywki czy miejsca kulturowe są znowu otwarte. Do życia przywrócono je w ramach czwartego etapu odmrażania gospodarki. Osoby, które wcześniej wyczekiwały tej chwili z niecierpliwieniem, muszą jednak wiedzieć, że nadal panować będą pewne zasady. Raczej nie tego spodziewali się Polacy. Rząd znosi kolejne zakazy. Baseny znów otwarte, ale tak łatwo nie będzie. Z doniesień Radio Zet wynika, że po niemalże trzymiesięcznej przerwie pływalnie oraz sauny znów mogą zostać otwarte. Sympatycy tych form rekreacji długo na to czekali. Niestety, jeżeli ktoś wyobraża sobie, że teraz może już tylko wrzucić na siebie kostium kąpielowy i oddać się przyjemnościom, jest w ogromnym błędzie. Również w tych dwóch miejscach panować będą pewne zasady. Szczegółowe informacje na ten temat znaleźć można na stronach Ministerstwa Rozwoju oraz Głównego Inspektoratu Sanitarnego. Okazuje się, że wiele wytycznych będzie wyjątkowo niewygodnych dla wszystkich odwiedzających. Radio Zet przytacza jednak kilka najważniejszych reguł, które brzmią następująco. Na basenie, osoby stojące w kolejce do kasy muszą zachować pomiędzy sobą odległość 2 metrów. Kluczyki do szafek, szafki oraz opaski z hipami oraz wszelkie powierzchnie wspólne muszą być stale dezynfekowane. Z poczekalni muszą zostać usunięte krzesła i ławki. Środki do dezynfekcji rąk, z których zobowiązani są korzystać zarówno pracownicy placówki, jak i klienci, muszą zostać umieszczone w widocznym miejscu.
Pracownicy pływalni muszą mieć zapewnione środki ochrony osobistej. Drzwi wejściowe na teren pływalni, o ile nie są automatyczne, powinny być otwarte, tak by klienci nie musieli ich dotykać. Osoby z objawami jakiejkolwiek infekcji nie mogą zostać wpuszczone na teren pływalni. Ustalona zostanie maksymalna liczba klientów, mogących korzystać z basenu w tym samym czasie. Przed wejściem na halę basenową należy dokładnie i starannie umyć całe ciało pod natryskiem. Na terenie pływalni należy zasłaniać usta i nos, z wyłączeniem kąpieli w basenie. W saunie, warto zaznaczyć, że służby sanitarne rekomendują zamknięcie saun, które nie zapewniają temperatury wyższej niż 60 stopni. C. 2. Zamówiła jedzenie w popularnej sieci fast food. Gdy odkryła, co w nim było, zamurowało ją. W saunie może przebywać w jednym czasie 50% osób w stosunku do maksymalnej zajętości. Korzystać z sauny można wyłącznie boso, bez okrycia wierzchniego, za wyjątkiem ręcznika. W saunie nie trzeba nosić maseczek, ale w częściach wspólnych należy je zakładać. Źródło: Radio Zet.